Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Cześć, kochani. Dzisiaj zabiorę Was w podróż po świecie A I, aby odkryć, jak sztuczna inteligencja pomaga w tworzeniu filmów. Czy wiecie, że A I może wspierać twórców w montażu, poprawie dźwięku czy kolorystyki? To fascynujące, jak technologia współpracuje z ludzką kreatywnością. Zapraszam Was do wspólnej przygody w świecie A I. W galerii wynalazków spotkali się Robokrólik i Neuromałpka. Rozmawiali o tym, jak sztuczna inteligencja może tworzyć filmy. Robokrólik był przekonany, że wystarczy podać sztucznej inteligencji pomysł, a ona sama stworzy cały film, od scenariusza po efekty specjalne. Neuromałpka postanowiła to sprawdzić i wprowadziła do komputera zdjęcie marchewki, oczekując filmu o królikach w kosmosie. Ku ich zaskoczeniu pojawił się klip ze skaczącym parasolem. Wyjaśniłam im, że sztuczna inteligencja może wspierać proces tworzenia filmów, ale potrzebuje odpowiednich danych i wskazówek od ludzi, aby osiągnąć zamierzony efekt. W Bibliotece Chmur spotkali się Mecha Żółwik i Cyberjerzyk. Mecha Żółwik opowiedział, że używał sztucznej inteligencji do automatycznego usuwania szumów z nagrań dźwiękowych, co znacznie przyspieszyło jego pracę nad dokumentem o inteligentnych pojazdach. Cyberjerzyk dodał, że testował system, który potrafił samodzielnie posegregować nagrane sceny na emocjonalne kategorie: radosne, spokojne i dynamiczne, co bardzo pomogło w planowaniu kolejności ujęć. Wyjaśniłam im, że sztuczna inteligencja rzeczywiście potrafi nie tylko analizować dźwięk i obraz, ale też przewidywać, które fragmenty najlepiej pasują do siebie. W przestrzeni hologramów spotkałam Piko Myszkę i Techno Orła. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam ich, co wiedzą o sztucznej inteligencji w postprodukcji filmowej. Piko Myszka odpowiedziała, że sztuczna inteligencja pomaga w automatycznym montażu scen, analizując materiał i wybierając najlepsze ujęcia. Techno Orzeł dodał, że sztuczna inteligencja może poprawiać jakość obrazu i dźwięku, a także tworzyć efekty specjalne. Pochwaliłam ich za dobre odpowiedzi. Sztuczna inteligencja w postprodukcji filmowej to narzędzie, które wspiera twórców w technicznych aspektach pracy, pozwalając im skupić się na kreatywności. Dziś dowiedzieliśmy się, że sztuczna inteligencja w postprodukcji filmowej to wsparcie w technicznych zadaniach. Dzięki sztucznej inteligencji twórcy mogą szybciej i efektywniej montować filmy, poprawiać jakość dźwięku i obrazu oraz dodawać efekty specjalne. Pamiętajcie jednak, że to ludzka kreatywność i decyzje są kluczowe w tworzeniu dzieł filmowych. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie w świecie sztucznej inteligencji.